Guten Tag, my friend, w kolejnym odcinku zagrajmy w Blitzkrieg szwabskie misje. W dzisiejszym odcinku zdobędziemy sobie średni czołg P Z cztery Ausf G. I opis. W drugiej połowie lat trzydziestych czołgi armii niemieckiej P Z jeden i P Z dwa były już przestarzałe. Aby je zastąpić, zaczęto projektować standardowy czołg P Z trzy i ciężki P Z cztery. P Z trzy był prze-, przeznaczony do przełamywania obrony nieprzyjaciela. Został wyposażony w działo umieszczone w obrotowej wieżyczce, a także karabiny maszynowe do walki z lekko opancerzonymi celami i oddziałami piechoty. P Z cztery miał, do niszcz-, y, miał służyć do niszczenia ciężkich umocnień nieprzyjaciela, schronów i dział przeciwpancernych, w związku z czym wyposażono go w krótką ram-, armatę kalibru siedemdziesiąt pięć milimetrów strzelającą pociskami kruszącymi o wielkiej sile rażenia. Ten podział ról szybko okazał się fatalny i praktyka dowiodła, że każdy typ czołgu musi mieć zdolność do radzenia sobie w najrozmaitszych sytuacjach. Z powodu niewielkich rozmiarów wieżyczki czołgu P Z trzy próby znacznej zwiększe-, y, próby znacznej zwiększenia jego siły ognia spełzły na niczym, ale konstruktorzy zdołali zwiększyć skuteczność czołgu P Z cztery w starciach z czołgami nieprzyjaciela poprzez wydłużenie jego lufy. P Z cztery, który był tylko minimalnie droższy niż P Z cztery, y, P Z trzy, stał się standardowym czołgiem niemieckich oddziałów pancernych w czasie drugiej wojny światowej i wkrótce zmieniono jego klasyfikację na czołg średni. P Z cztery miał dobrą charakterystykę jezdną i dzięki dużej ilości włazów wszystkie istotne miejsca były łatwo dostępne. Czołg był nieustannie modernizowany, jego uzbrojenie i opancerzenie wciąż dos-, udoskonalano. Czołg ten okazał się najlepszym w swojej kategorii i tylko radziecki T trzydzieści cztery oraz niektóre wersje Shermana M cztery mogły sobie z nim poradzić. Y, słynny niemiecki teoretyk wojskowy i dowódca dywizji pancernych Guderian nalegał nawet, by wstrzymać produkcję nowych Panther, koncentrując się na dalszym udoskonaleniu P Z cztery. Czołg ten był tak niezawodny i skuteczny, że Niemcy używali go do końca drugiej wojny światowej. Uzbrojenie podstawowe ciś-, y, ka-, lufa siedemdziesiąt pięć milimetrów, uzbrojenie dodatkowe dwa karabiny maszynowe siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra, ciężar dwadzieścia trzy tony, prędkość maksymalna czterdzieści kilometrów na godzinę, moc silnika trzysta koni, załoga pięć, pancerz minimalny, maksymalny od dziesięciu do siedemdziesięciu czterech milimetrów. A to, co ja tam wyczytałem sobie w internecie, zaraz wam dopowiem, że ogólnie różnice pomiędzy P Z, e, P Z cztery Aus F dwa a wersją G były niewielkie. Zmieniono hamulec wylotowy działa z jednokomorowego na dwukomorowy, zlikwidowano dwie szczeliny obserwacyjne ładowniczego oraz zmieniono kształt włazów kierowcy i radiotelegrafisty. Między czerwcem tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku a lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku zamówiono tysiąc czterysta wozów P Z A G, a od maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku do czerwca roku następnego wyprodukowano tysiąc sześćset osiemdziesiąt siedem tych właśnie czołgów. Eee...
Był ogólnie P Z cztery A S G modernizowany cały czas. Zlikwidowano prawy wizjer, tam rok później, zlikwidowano prawy wizjer z przedniej części wieży, a także wizjery z bocznych ścian wieży. Dodano stelaż do przewozu zapasowych kół jezdnych na lewym błotniku i zaczepy do mocowania siedmiu ogniw gąsienic na górnej płycie z przodu kadłuba. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku zastąpiono reflektor typu Nutek osłonięty reflektorem typu Bosch. W ostatnich siedmiuset e, wozach tej serii zamontowano ekrany pancerne Schützen e, grubości pięciu milimetrów, chroniące boki kadłuba i wieży przed pociskami kumulacyjnymi i małokalibrową bronią przeciwpancerną. czterysta dwanaście czołgów uzbrojono w nową armatę siedem i pół centymetra K W K czterdzieści L na czterdzieści osiem oraz dodano inną im płytę pancerną grubości trzydzieści milimetrów chroniącą czoło kadłuba. No, więc cały czas ten czołg modernizowany był. Ok, ale mamy misję. Zabezpiecz dworzec kolejowy, typ losowy. Poziom trudności misji wysoki. Yy, premia właśnie ten średni czołg. Opis misji. Jesteś w niezwykłym położeniu. Twoje oddziały są zaledwie kilka kilometrów od dworca kolejowego, który jest stacją docelową dla posiłków wroga dla całego tego sektora. Biorąc pod uwagę jego znaczenie, jest stosunkowo słaby, słabo strzeżony. Twoje oddziały od dworca oddziela rzeka, na której są dwa mosty. Musisz zdobyć i utrzymać zarówno normalny most Bravo jeden i most kolejowy Bravo dwa. Most kolejowy powinien być trochę słabiej strzeżony. Na drodze do Bravo jeden znajduje się mała wieś, która musisz, którą musisz sprawdzić. Jeśli tego nie zrobisz, operujący tutaj żołnierze wroga mogą wysadzić tory kolejowe. Nieco dalej jest pozostający w rękach nieprzyjaciela magazyn, do którego prowadzi dodatkowa droga z dworca. Easy, odbieramy ten raport. Tak, zdobądź most kolejowy. Zdobądź ten most oznaczony jako Bravo dwa. Most nie może zostać uszkodzony, gdyż inaczej będzie bezuż-, bezużyteczny. Wyeliminuj strażników mostu. Zdobądź ten most oznaczony jako Bravo jeden. Przez niego prowadzi ważna droga do magazynu. Oczyść wioskę, ponieważ stoi na drodze do magazynu, spodziewa się umiarkowanego oporu. Zajmij dworzec kolejowy, to główny węzeł kolejowy w tym sektorze, ale biorąc pod uwagę jego znaczenie, stosunkowo słabo strzeżony. I zajmij magazyn wroga, zneutralizuj stanowisko ogniowe artylerii i zlikwiduj wszystkich nieprzyjacielskich żołnierzy piechoty obsadzających sąsiednie zabudowania. Więc okidoki, spoki oki, widzimy się w bitwie. Ajajaj, jesteśmy już. Nie, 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 nie tutaj, nie tutaj, tu musimy. Super. Zdobądź ten most, okej, dobra. Włączmy pauzę. Weźmy naszych, nasze czołgi. Boże, dlaczego nie mogę pozaznaczać? Teraz mogę pozaznaczać. Pięknie.
Oczywiście snajpera brak, jak zwykle. Tu mamy te fajne nasze działka. Ale okej, mamy zdobyć... Yy... O, tu coś jedzie. Dwa mosty. Ale najpierw oczyścimy sobie ładnie naszą tą. Yy, tą wioskę, bo tutaj pisali, że będzie nie za specjalnie. Zauważono samoloty. Ciekawe jakie te samoloty. A, to, dobra, luzik. Prze- przeżyjemy. O, widzę, są ruskie. Kawulec! Atakować. O, kolejny kawulec. Następny, come on. I dawaj kawulca, bo są twarde jak s-, jak nie wiem co. Dobra, come on, bitch, come on. Podjeżdżamy tutaj bliżej. O, awansik. Takie awansiki to mi się bardzo podobają. A ten to na razie tam sobie tutaj stacjonuje, znaczy lata. Więc większego problemu nie powinno być. O, jaki kawulec. Patrzcie, jaki twardy, o. Kolejny awansik, dwa awansiki wpadły. To mi się bardzo podoba. Dobrze, dobrze, dzięki temu ruszymy sobie właśnie na ten otóż most. Znaczy nie most, Boże. Na ten właśnie magazyn. Tu jest ten most kolejowy, tu jest dworzec, tu jest drugi most, który jest prawdopodobnie mocniej strzeżony. Ale no spoko, dobra, tu się zaraz tym pobawimy. A cio, to te czołgi... Takie s-, malutkie czołgi, czołgi lecą. Come on, come on, come on. Ja tutaj potrzebuję jeszcze tutaj poniszczyć troszeczkę. Aha. Giń. O, to jeszcze coś jest. Jakaś szopka, mniej znaczna.
O, jeszcze tutaj są. Super. Mamy ten mag- magazyn. Wypadałoby zdobyć... Yy, zdobyć coś fajniejszego. A zdobędziemy sobie może... To niech sobie lecą, samolociki.
Mach ich.
Mam nadzieję, że szybciej dolecą. Oho, super, tu jest bunkier, my do tego bunkra nie widzieliśmy. Ale to jest fajny, fajny moment, żeby, żeby zniszczyć ten bunkier. O, nie napierdzielają. O, patrzcie, jak tutaj są misiaczki.
Ist der Krieg schon vorbei?
A.
Artilleriebesatzung hier. Bereit.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Jawohl.
Zobaczmy. O, dużo ich jest. T trzydzieści cztery modyfikacja z trzydziestego dziewiątego. Pięknie, no na, naprawdę to mi się podoba bardzo.
Batterie hier.
Nie, napierdzielają.
Batterie hier. Klar.
Oho, ho, ho, już tutaj widzę. Nieprzyjacielski działa. Come on, come on, come on, wierzę w was na jakieś bomby może. To kurczę napierdziela. I to ostro.
Artilleriestellung bereit.
Może doleci tutaj.
Zu weit weg.
Cokolwiek. Zaraz sprawdzimy. O, odbija. O, kolejny czołg. Fajny. Nasza jednostka dostała awans. Super. Będzie strzał celny? Ach. Trzymają się ten, te czołgi, ale dobra. Yy, robimy stopa. I atakujemy. Go, go, Power Ranger. Boże, to strzela. No nie, to jednak coś dało radę. Proszę tutaj strzelać. Dobra, jeden most zajęty. O, widzę kawulec. I dwa działa przeciwpancerne. No spoko, spoko, spoko.
Sind unterwegs.
Niech to wiedzie wszystko najlepiej. O, chodź tutaj. Nie ma. Nie ma naprawy.
Durchschießen?
Ja to wiem, że ty nie przebijesz się. Wozu pancerny. No come on, wierzę w was, wierzę w was, wierzę w was. Dobrze, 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 dobrze. Tu jest jeszcze... O, chodź, come on, come on, niszcz, super. Co? A, bo to ruskie są, o kurde. Nie spodziewałem się tego. Kurczaczki. E, no my musimy się poruszać, no sorry, sorry, sorry. Cały czas musimy się poruszać. Dobrze, tu coś jest jeszcze. Maszynę. Come on, maszynę, come on. Ruszamy się, ruszamy się, ruszamy się. Nie! Nie, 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 nie. Nie, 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 kurczę. I to ostrym to atakują. Ja bym tego nie chciał. Fuck. Bo mi zaraz padnie wszystko. Więc wypadałoby się troszeczkę poruszać. Dobra. Nie, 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 nie. Tyle ci... O, fuck, wiedziałem, że mnie zniszczą. No trudno. Nic nie poradzę. No ale te czołgi coś tak... Jeżdżą dziwnie. Proszę tutaj podjechać bliżej. Come on, come on, niszcz, niszcz, niszcz. Jeszcze jeden został. Fajnie jakby t- wsparcie podesłali lotnicze. Nie, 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 nie. Kurczę, poniszczą mi tych czołgów. A, wiedziałem, wiedziałem. Dobra. Jedźcie teraz tutaj. Wierzę w was. O, już się tutaj wzięli. Na mój czołg. Ten, co ma najmniej życia. Aha, dobra, to na razie widzę. Pustki są. Nie, wiedziałem, wiedziałem. Kurczę.
Jest! Udało się, dobra. Uff, ale straty były naprawdę duże. No, niby dostaliśmy krzyż żelazny pierwszej klasy, jest przyznawany żołnierzom Wehrmachtu za wykonanie kilku szczególnie trudnych zadań i odznaczenie się bohaterstwem. Jest przyznawane tym, którzy już mają krzyż żelazny drugiej klasy. Odznaka pancerna drugiej klasy jest przyznawana żołnierzom niemieckiej piechoty zmechanizowanej, którzy brali udział w bitwach pancernych. Klasa odznaczenia zależy od ilości dni spędzonych na polu bitwy. No i co? Taktyka minus pięć, zaopatrzenie minus dziewiętnaście, ostrożność dwa, dowodzenie dwanaście, sztuka wojenna dwa i następna ranga o dziewięć. Straty, chorąży, chorąży. Trochę ciężko, słabo. Ale mam nowy czołg do wyposażenia. Zaraz zacznę. Ausfiota mamy dwa. Ausfj tutaj. A zamieńmy tego. Super, dobrze. Zapiszemy grę. Szwaby, misja piętnasta. I to będzie koniec odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie fanpage na Facebooku. Zostały nam jeszcze tylko yy, sztuk kolejny. I nie, tego działa P-Panzer będę robił. Czyli jeszcze kolejny sztuk i Tajfun, misja historyczna. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!